Ja pierwszy tydzień liczenia kalorii to tak właśnie zrobiłem. Obliczyłem sobie ze wzoru swoje zero kaloryczne, wrzuciłem w aplikację i liczyłem. Co chciałem, to jadłem. Odżywiałem się, dajmy tak jak wcześniej i wszystko zapisywałem. I dopiero później te liczby, no to niech wybije 5000 kalorii. I wtedy zobaczysz, jak zła jest twoja dieta i twoja dieta potrzebuje zmian. I wtedy zaczynasz małymi krokami sobie zmieniać. Ale wtedy się da. Bo patrz, jak człowiek się męczy. Jeżeli człowiek jest w jednej pracy i idziesz do nowej pracy, patrz, jak się męczysz. Masz dużo rzeczy nowych, praktycznie wszystko masz nowe. Jeżeli nie robiłeś tego jeszcze nigdy w życiu, to masz wszystko nowe. Tak samo jak zaczynasz